Jestem Tosia. Ja Zoja.
Ja Aneczka.
Ja jestem Nadia.
A ja Amelka.
Dziś jest 6 lutego, czwartek. A oto fragment na dziś. Oni poszli więc i wezwali do nawrócenia.
Gdzie wy lubicie chodzić?
Ja lubię chodzić na gofry.
Ja do kina.
Ja lubię chodzić na lody. A ja w górę.
Ja lubię chodzić na spacery.
A wiecie, gdzie lubili chodzić apostołowie?
Apostołowie lubili chodzić i mówić innym ludziom o Bogu, o cudach Jezusa, których sami też doświadczali, przy których byli. I my powinniśmy robić tak samo. Też powinniśmy mówić ludziom o Jezusie, o Jego cudach, o Bogu.
A challenge na dziś jest taki, żebyście powiedzieli no coś miłego komuś, kogo znacie, no o Bogu, no że Bóg czyni cuda. Nie zapomnijcie zostawić lajków i subskrypcji. Pa!